Pewnego dnia Thomas Edison wrócił do domu, był młodym chłopakiem, dzieckiem i wręczył matce kawałek, kartkę papieru. Powiedział do mamy: mój nauczyciel kazał mi ją wręczyć tobie, tę kartkę. Oczy mamy były pełne łez, gdy czytała na głos treść listu. Przy synu. Przeczytała na głos, co przyniósł ze szkoły dla niej. Pani Edison, pani syn jest za mądry, by uczęszczać do naszej szkoły. Proszę, by od tej chwili sama pani zajęła się jego edukacją, bo my nie jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom pani syna. I tak rozpoczęła się edukacja domowa jednego z największych wynalazców wszech czasów. Dorosły już Edison po śmierci swojej matki znalazł ten list. Gdy go przeczytał, co się okazało? Rzeczywista treść listu brzmiała: Pani Edison, pani syn jest według nas niedorozwinięty. Prosimy go zabrać ze szkoły, bo się do niej nie nadaje. Później Edison napisał w swoim dzienniku: Tomasz, Thomas Edison był dzieckiem opóźnionym w rozwoju, który dzięki swojej bohaterskiej matce został geniuszem stulecia.